Cześć, z tej strony Hajdel i w dzisiejszym odcinku jesteśmy znowu na polskiej wsi i dzisiaj e, kontynuujemy sianokosy. Ogólnie no to już wam pokazuję. Chciałem dzisiaj wszystko, nie? No to mamy tu, tu musimy ten zrobić jeszcze. E, ten no. Bo tu się skosi, tu jeszcze musimy też. Tu i tu mamy, czyli trochę jest. No i potem możemy się tym zająć. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku skończymy. Jak nie, to nie, jak się uda, to się uda i będzie fajnie. Ale dobra, możemy w zasadzie zacząć już. Mm, czekaj. E, dobra, e, tylko muszę zapalić. Czekaj, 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 czekaj. No właśnie. I teraz. Mm. Ogólnie chyba zapomniałem pokazać rozsiewacza. Więc potem się tym zajmiemy. Mm, tr- trochę odcinka nie było, no sorka. Nie miałem kiedy, no. Okej. My to oczywiście wam robię cięcie, żeby nie był za długi odcinek, bo coś czuję, że to może długo nam zająć. Więc no. Jak za bardzo to ciężko było. Okej. Dobra, lecimy. No. Jak przy torach mamy te dwa pola, ale... No pierwsze pole... Wiem, że źle zacząłem, mówiłem chyba, że w poprzednim odcinku. Inne pole zrobię do dobrze, bo to to źle zrobiłem. Ale damy radę. Damy radę. No spokojnie. Musimy wszystko tu ogarnąć, musimy sobie wszystko ściąć. Okej. Czekajcie. Dobra. Podnosimy. No w zasadzie możemy jechać dalej. Okej. Można jeszcze opuścić. No i jedziemy dalej. No i dobrze jest. Okej. O kurczę. Dobra. Jedźmy dalej.
Mhm. Żniwa oczywiście będą po sianokosach, tak wtedy. Myślę, będzie spoko to zrobić. E, oczywiście tak się robi, nie? Bo jeszcze nie wyrosło, czerwiec dopiero tu mamy. A my będziemy musieli jeszcze tutaj zrobić wszystko. Bo my tutaj jeszcze będziemy musieli jakby zrobić to, wszystko trzeba zrobić, przeczepać, trzeba zgrabić i no co trzeba jeszcze zrobić? No i zebrać, nie? Zrobić snopki. Spresować. Dobra. Chyba widzimy się za chwilę, co nie? No to tam do później. Chociaż ludzie mam pomysł, że możemy to przy tym, przy zgrabianiu yy, i trzepaniu, w sensie przy trzepaniu i zgrabianiu możemy sobie zrobić takie kółko tutaj. O kurczę, jakie lagi, o kurde. No i, no i damy radę jakoś. Jakoś damy radę, oczywiście, dobra. Już teraz zrobiłem ogólnie pola. Nie wiem, czy to jeszcze wam pokazywać. Czy w... O kurde, co jest? Dobra. Nie no, zaraz. No, już jest lepiej. Chociaż jednak... Dobra, ja to jakoś ogarnę. Nie wiem. Ja... Widzimy się już przy ostatnim pasku w zasadzie. No i dobra, no i widzimy się zaraz. Okej. Już trochę, już mało nam zostało tutaj. I nie wiem, i zaraz możemy robić kolejne pole. Chociaż nie wiem, czy teraz dwa i w następnym odcinku kolejne dwa. Myślę, że tak. Bo trzepanie pójdzie nam szybko, więc e, w jeden odcinek tam kiedyś zrobimy trzepanie. E, potem zgrabianie trochę dłużej, więc też chyba po dwa. No i prasowanie nie będzie takie złe. Więc te dwa pola i chyba na dzisiaj będzie koniec. Ale zobaczymy, jak pójdzie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście, że zobaczymy. E... Dobra. Myślę, że to z wami mogę zrobić w zasadzie, bo tu już praktycznie nic nie ma. Czekajcie. Hmm. Dobra, jest. I możemy jechać dalej. Yy. Dobra, jedź, jedź, ale się zabrudzi już. Traktorek. No, no. Trochę już brudnawy jest. No, ale jakoś się zabrudził. Paliwo. O kurczę, ale paliwo zjechało. Musimy niedługo jechać zatankować. Kurde. Mało paliwa jest, no i tak średnio. Yy. No. Czekaj ta, no.
Dobra. Yy... Okej, jest dobrze, jest dobrze. Dobrze nam idzie w zasadzie. Okej. Okay. O, o, kurczę, dobra, jedź do przodu, jedź jeszcze, jedź jeszcze. Dobra, może podnieść już. Nakręcamy. Tak na szybkości. Oj. Gdzieś się ten teges włączy. Nie to, tylko to. O. No i git. Jedziemy dalej. Robota dobrze idzie, więc ja już nigdy nie mogę się doczekać. Tutaj w farmingu i oczywiście też na żywo, nie? My może dzisiaj będziemy mieć. Może. Więc spoko będzie. Yy. No i no. Możecie napisać, czy u was już były, jeśli ktoś ma. Albo czy będziecie mieć, nie? Bo my chyba dzisiaj, albo jutro. Jakoś tak, nie? Ale chyba dzisiaj. Bo to zależy jak będzie, nie? O kurczę, stój. Dobra, możemy jeszcze podjechać? Dobra, już wystarczy. Okej. Mm. Podjeżdżamy tu. No, możemy już tu, ale nie wiem, czy to, to dobrze jest. No dobrze jest. Myślałem, że mi jaka jakoś zrobię. Dobra, teraz tu mi wiedź, dobra. Dobra, jaki mi jak był, ale git. Jest dobrze, jest dobrze. Można jechać dalej. Mm, trzeba przygazować. No, dawaj gaz. Trzeba bieg zmienić i... Nie no, sześćdziesiąt fajnie się jedzie. Trzeba to raczej trzydziestką sobie pojedziemy. Zgrabiać również. Nie mogę znaleźć, wiecie, takiej przycze... ten, ale... Zgrabiarki, nie? E, takiej polskiej. Ale wziąłem tą inną, wiecie, którą pokazywałem chyba. Ale nie mogłem znaleźć. Jeszcze szukałem nawet przed odcinkiem zgrabiarki, ale nadal nie ma. Więc no. Na razie wyczekuję, w razie czego zrobię zmianę. Więc no, jak zrobię tą zmianę, no to wam pokażę. Bo tamta jest fajniejsza moim zdaniem. Tamta zgrabiarka, właśnie taka polska, a niż tamta, wiecie, która. No, pokażę wam później, jak pojedziemy zobaczyć to, no.
Czekajcie, bo znowu się chyba odwaliło. O. Okej, dobra, jedziemy dalej. Hmm. O kurczę, co jest? To nie, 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 nie. Dobra, jedziemy dalej. Hmm, rozsiewacz, o! No, yy, rozsiewacz, jak wam pokażę, no. Mm. A więc zaraz skończymy w zasadzie pierwsze pole. No i ładnie będzie, no. Dobrze idzie, dobrze, bardzo dobrze idzie. Dobra. Skończymy to, zrobię wam cięcie i przelecimy tu kawałek. Jakby mogę was z wami zacząć jeden pasek, potem właśnie przy takiej końcówce mogę wam pokazać. No i co, koniec odcinka będzie ładnie pierwszy. Yy, dwa pola z czterech zrobimy. I potem znowu dwa z... Yy, nie. Potem będzie... No, potem będzie cztery z czterech. Ciężka matematyka, hajdel, ciężka matematyka. Dobra. Mm. Dobra. Jedziemy dalej. Jest, dobrze. Jedziemy dalej. Nie wiem. Tak myślę, czy by nie nagrać sobie jakiegoś odcinka z Minecrafta, nie wiem, jakieś Bedwarsy albo coś. Bo mogę, mogę. Więc możecie napisać, co chcecie. Bo ja mogę Bedwarsy, Skywarsy nagrać, mogę Building Battle. Też lubię. Bardzo lubię Building Battle. Chcę pograć. Mm. Więc w zasadzie mogę wam z tego nagrać. Tylko napiszcie kiedy i gdzie yy, no przyjadę i sobie inaczej pogadamy wtedy. O kurde, ale teraz jest brudny, no. Nie, co ty robisz? No ale jest już tak brudny. O, ale się kopie, no nie, no. Chłopie, nie kop się. Pina. No. Ale tak się zakopał, kurde, teraz, że no, nie mogę, no, z tego, no. Ja trzeba teraz, tak? Nie wiem, czy te mijaki robimy, czy... Ja bym zostawił, bo mi się nie chce. Nie no. Chociaż nie, no zostawimy. Chyba że to też nam da jakiegoś snopka, nie wiem. I nie wiem. Yy, nasze ko- e, snopki, no to nie wiem. Albo sprzedajemy, albo zostawiamy, nie?
To jest pytanie, może część sobie zostawimy, a część sprzedamy, bo na czarną godzinę, żeby były. Jakby nam brakowało, no to sobie szybko pojedziemy sprzedać. Nie będziemy wszystkiego od razu sprzedawać. Parę sprzedamy tam, dużo i tak wyjdzie. Mniej więcej dużo. Dobra. Pierwsze pole skończone, można teraz jechać tu. Jedziemy tu i poczekajcie. Dajcie chwilę, tylko sobie tak podjadę. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. E, pole zrobione? E, gotowe do zbioru, dobra. Wiem, że gotowe, ale chciałem sprawdzić tylko dokładnie. O, dobra, jedziemy. U, coś tu wolniej idzie. Ale gorszy teren. Strasznie się kopie tu. No, ciężko tu idzie. Ale jakoś pójdzie. Czekajcie. No i będziemy, mówię, teraz będziemy robić kółeczka takie fajne. Ale no. Okej. Okay. No dobrze idzie jakoś. Nie mówię, że nie. Czekajcie. No ruszaj, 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 Zbyszek. Zbyszek, dawaj. Dobra. I nie wiem. Ładnie pójdzie, ładnie, ładnie. Yy. Chciałem to jak najszybciej skończyć, żeby wiecie. Yy, już się ten. Na razie nie będę przewijać czasu, nie? Yy, dopiero wiecie tam. Yy, lipcu. No to jak skończymy w ogóle te sianokosy, to będzie lipiec. I wtedy może już będą yy, żniwa. W lipcu. Okej. Okay. No bo tak jakoś trzeba zrobić, a ja nie chcę, żeby ten teges, wiecie. Bo ja nie chcę, żeby miał wszystko na głowie potem, bo trzeba jeszcze potem skończyć sianokosy, trzeba potem jeszcze żniwa zrobić, bo jak uschnie plon, no to wiem, że jeszcze nie, bo jeszcze sierpień, ale to różnie jest, bo ja mam różne i każdy ma różne, wiecie, data zbioru, więc musimy sobie obczaić. Mam pszenicę i rzepak bodajże. To, to był rzepak? Chyba, tak, rzepak, rzepak. Zobaczymy sobie od razu. Dobra. Niech nam się zapisze. Okej, już wam mówię. Gdzie to jest, gdzie to jest? Kontrakty, nie? Okej, tu. Pszenica. Dobra, pszenica. Czekajcie, co ja chciałem sprawdzić teraz.
No i rzepak. A co ja chciałem sprawdzić? A no, w których ten. W których da się zbierać, no tak. Ja cię kręcę. Rzepak. Lipiec, no dobrze. Pszenica. Wrzesień, październik. Więc pszenica to później. Ale rzepak to już można sobie tutaj zebrać w sierpniu. Więc tak ładnie bym powiedział. No i reszty nie mamy. Nie, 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 nie. O kurde, przed chwilą był zapis, sorry. Ale dobra. Jedziemy. Jest! Jaki fart, że to się włączyło, wiecie, taki ukośny. Nie, nie, nie podnoś mi się od razu, w tej sekundzie mi się podnoś, gościu. A, lecimy do tyłu. Pip. Dobra, widzimy się.